Witajcie kochani w kolejnym filmiku z recenzją książki. Dzisiaj przychodzę do Was z dwoma książkami całkiem różnymi. Więc bez przedłużania zaczynamy. Pierwsza jest książka Alka Rogozińskiego i jest to Zabójczy Kulig. Tą książkę kiedyś mogliście u mnie wygrać na kanale. Ja dopiero ją teraz przeczytałam i dzisiaj przychodzę do Was z jej recenzją. Powiem Wam, że może zacznę <laughs> najpierw o czym jest książka. Sześciu przyjaciół postanawia spotkać się po latach w Tatrach, gdzie mają spędzić miło czas. Kiedyś w szkolnej ławce bardzo dobrze się dogadywali, zawsze spędzali czas i była to taka ekipa szkolna, że tak powiem, z którą no, byli nierozłączni. Zawsze sobie dowcipkowali i robili jakieś żarty. Tym razem postanowili, że pomimo, że są dorośli, też każdy z nich ma wymyślić jakiś taki żart, żeby kogoś wkręcić i żeby było tak jak kiedyś. Jest to dla niektórych dość duże wyzwanie, dla innych nie, bo mają szalone pomysły, dość oryginalne i tak wyjeżdżają. Nie wszyscy są chętni, na, nie, nie wszyscy są zadowoleni z tego pomysłu, w ogóle z tego spotkania, ale jednak postanawiają pojechać. Na miejscu okazuje się, że już są, zaczynają być wkręcani przez innych, co powoduje dość dziwne zamieszanie, ale najgłówniejszą atrakcją będzie to kulig. Kulig, na który wszyscy czekali, nie mogli się doczekać, ale który doprowadza do tragedii. Jedna z osób zostaje prawdopodobnie otruta, przez co wszyscy wpadają w panikę i się boją. Najlepiej już by pojechali do domu i zapomnieli o tym wszystkim. Dzieją się tam bardzo dużo rzeczy, co później nie wiadomo, co jest żartem, a co prawdą. Nie chcę Wam za dużo o tej książce opowiedzieć. Akcji jest w niej bardzo, bardzo dużo, dla mnie aż za dużo, ponieważ panuje tam bardzo duży chaos. Dla mnie to jest trochę takie było, takie, <laughs> takie nie wiem, jak czytam tą książkę, miałam wrażenie, że tak jest hałas, głośno wszędzie. Jak się tak wczułam w nią, to taka sama byłam zagubiona, co się w ogóle tam dzieje. Ale jeżeli lubicie książki pełne akcji, to jak najbardziej ta historia Wam przypadnie do gustu, bo naprawdę dzieje się bardzo dużo. I to tyle chyba o tej książce. Teraz przejdźmy do drugiej książki, która jest jeszcze w, w takim świątecznym, właściwie może bardziej zimowym klimacie niż e, poprzednia, którą Wam teraz recenzowałam. I jest to Topniejące Serce Joanny Tekieli. Tak się prezentuje. Bardzo mi się podoba w ogóle ta okładka.
A historia opowiada o Mai, która samotnie wychowuje trójkę żywiołowych, pięknych i energicznych, i energiczne dziewczynki, swoje córeczki. Kobieta nie ma łatwo w życiu, bardzo dużo przeszła, ale również została odrzucona przez swoich najbliższych. Więc tak jak się domyślacie, nie może na nikogo liczyć i są tylko w czwórkę. Zbliżają się święta, a kobieta niestety pracuje jako sprzątaczka i nie zarabia zbyt dużo, dlatego każdy grosz musi skrupulatnie liczyć i przemyśleć każdy wydany grosz. Niestety dziewczynki postanawiają, że sprawdzą, czy święty Mikołaj naprawdę istnieje i jeżeli tak, to dostaną wymarzony prezent, ale niestety ich wymarzony prezent jest bardzo drogi, a matkę na niego kompletnie nie stać, chociaż nie chce psuć zabawy dzieciom i chce pokazać, że Mikołaj faktycznie istnieje. Któregoś razu dostaje propozycję dodatkowego zarobku, ale niestety jest to zarobek w nocy. Ma zlecenie na wysprzątanie pewnego miejsca, które niestety może tylko wykonać w nocy, ale wbrew dużych obaw postanawia tam pojechać i wykonać to zlecenie. Nawet szybko jej to poszło, wszystko w miarę sprawnie jej to poszło i postanawia wracać do domu, idzie z radością, a właściwie pędzi do dzieci, bo się martwi co u nich, a tu na drodze spotyka, a właściwie znajduje leżącego mężczyznę na mrozie. Z mężczyzną nie ma kompletnie kontaktu, kobieta go reanimuje i właściwie ratuje mu życie. Troszkę w głębi serca liczy na jakieś podziękowanie, ciepłe słowo za to, że uratowała komuś życie, ale ostatecznie dochodzi do tego, że mężczyzna bardzo źle ją potraktował, potraktował ją jak wroga i kobieta bardzo to przeżyła i nie może się z tym dość pogodzić. Ma żal do tego mężczyzny, w końcu uratowała mu życie. Nie przeszła obojętnie, a on ją potraktował bardzo źle. Na swojej drodze spotyka osobę, która uświadamia jej, że pomimo, że nie ma kontaktu ze swoją rodziną, w głębi duszy o niej myśli. Chciałaby, żeby rodzice się do niej odezwali, ale sama nie potrafi do nich wyciągnąć dłoni. Zaczyna o tym myśleć i analizować wszystko i coraz bardziej pragnie nawiązać kontakt ze swoją rodziną. Ale czy to zrobi? To już się dowiecie po przeczytaniu tej książki. Książka jest bardzo wciągająca, wzruszająca, poruszająca bardzo ważne tematy, jak ciężkie relacje rodzinne, których pomimo jakichś nieporozumień albo uprzedzeń, jakichś rasistowskich czy uprzedzeń do naszych, naszych wyborów, niestety rozdziela nas i my musimy sami decydować, co chcemy w życiu osiągnąć, kim chcemy być i niestety tutaj tak właśnie wybrała nasza Maja, która wybrała jednak rodzinę, nową rodzinę, a nie rodziców. O książce dużo mogłabym Wam opowiadać, bo naprawdę jest piękna.
Historia pokazuje, jak trudne jest życie, gdy nie mamy kontaktu z najbliższymi. Pomimo że mamy do nich jakiś żal, to i tak myślimy, że może by byli dumni z nas, to co, z tego, co osiągnęliśmy, może by chcieli nas poznać, chcieliby zobaczyć, jak żyjemy, ale wcale to nie jest takie proste. Nawet jeśli nie mamy z kimś kontaktu, to podświadomie myślimy o tej osobie. Dajcie znać, czy też tak macie, czy może kiedyś utraciliście z kimś kontakt, jakąś przyjaciółką, przyjacielem, kolegą, koleżanką i po latach udało wam się to odbudować, dajcie znać, bo u mnie tak, miałam taką kiedyś sytuację, że po prostu urwał mi się kontakt z jedną osobą ze względu na to, że właściwie pochłonął nas wir pracy każdego i nie mieliśmy w ogóle czasu na kontakty, więc jakoś ten kontakt się tak po prostu umarł śmiercią naturalną, że tak powiem, a po latach udało nam się nawiązać tą kont- ten kontakt, pomimo naszych obaw, jak druga osoba zareaguje i tak dalej, to do dzisiaj mamy świetny, świetne relacje, dogadujemy się i nasza przyjaźń trwa do dzisiaj. Także dajcie znać, czy wy też mieliście takie przerwy w przyjaźni, czy jednak nie i trwacie do tej chwili, a może nie macie przyjaciół, to też mi to napiszcie. Jak będziecie kiedyś chcieli pogadać, śmiało piszcie do mnie, maila macie w opisie, także nie krępujcie się, ja nieraz odpisuję z opóźnieniem. Osoby, które do mnie tam piszą na maila, to wiedzą, że naprawdę opóźnienie mam bardzo duże nieraz, albo przeczytam i nie zdążę odpisać i zapominam. Tak, mam takie wiadomości, które jeszcze nie odpisałam, zdaję sobie z tego sprawę, nadrobię, obiecuję. Także jeżeli macie ochotę, to piszcie. A teraz napiszcie mi w komentarzu, co ciekawego czytacie. Jeszcze raz przypomnę, jakie książeczki były. Ja teraz czytam książkę na faktach, która jest formą jakby pamiętnika i jest to książka, którą dość ciężko się czyta ze względu na ogromne emocje i ze względu na chyba styl pisania, bo coś innego właściwie to jest dla mnie. Także chyba w przyszły weekend przyjdę z tą książką do Was, bo jest, nie jest obszerna, ale po prostu nie da się jej długo czytać, bo przygnębia człowieka. Także kochani, życzę Wam udanej niedzieli. Odpocznijcie, bo jutro już niestety poniedziałek. Także życzę Wam udanej niedzieli i do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Pa, pa!